Cześć, do dzisiejszej praktyki przyda Ci się wałek albo duża poduszka, albo może nawet kilka poduszek, albo <laughs> zwinięty kocyk. Dzisiaj będziemy szukać komfortu, więc uszykuj sobie różne gadżety, mięciusie, milusie, cieplusie. Możesz założyć ciepłe skarpetki, ciepły sweter, bo raczej będziemy dzisiaj zostawać sobie chwilkę dłużej w bezruchu. Na razie wszystkie rzeczy odłóż sobie na bok. Jeżeli chcesz, zrób pauzę <laughs> i pozbieraj poduszki i wróć za chwilkę na matę. A tymczasem usiądź sobie w siadzie skrzyżnym. Dzisiaj tym mniej wygodnym, czyli tym takim mniej nawykowym, w którym siadamy zazwyczaj rzadziej. I zamknij oczy na chwilkę. Zanurz się w sobie. Daj sobie chwilę, żeby poobserwować, z czym przychodzisz dzisiaj na matę, jak się dzisiaj czujesz. I weź kilka spokojnych oddechów z takim dużym skupieniem, uważnością na wydechu, tak żeby wydech był długi, spokojny do końca, ale na miarę Twoich możliwości, tak żebyś czuła się w komforcie. I chciałabym, żeby takie długie wydechy towarzyszyły Ci podczas całej praktyki. Wracaj sobie uważnością do tych oddechów. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, przełóż ręce za plecy, rozłóż sobie stopy szerzej niż biodra i zacznij przekładać kolana z jednej strony na drugą, na razie pozwalając, żeby miednica przetaczała się razem z Twoimi nogami. I po chwili chciałabym, żebyś spróbował przykleić pośladki do maty i poruszał tylko nogami, czyli ten zakres prawdopodobnie teraz będzie troszkę mniejszy. Cały czas się tutaj wydłużamy i sprawdzamy sobie, doświadczamy tego, ile zakresu w tej wewnętrznej, zewnętrznej rotacji mamy w bioderkach. Super. I przekładamy sobie teraz kolanka na prawą stronę. Przyciągnij prawą stopę do siebie, lewą do pośladka. Weź sobie poduszkę, kocyk, ułóż z prawej strony. I znajdujemy skręt klatki piersiowej do prawej strony. I pozwalając, żeby to lewe bioderko uniosło, lewy pośladek uniósł się z maty, schodzimy sobie do skłonu, kładziemy się na poduszce. Możesz odłożyć sobie głowę na poduszkę, na kocyk i znajdź na chwilę tą przyjemną, mięciusią pozycję.
Poszukaj tutaj zupełnego rozluźnienia, rozpłynięcia, takiego poczucia odpuszczenia. Wróć uważnością do długich wydechów. I powolutku, z dużą czułością, nie śpiesząc się nigdzie, unieś tułów. Wróć do centrum, daj sobie tutaj chwilę. I leniwie zmieniamy stronę. Przełóż ręce za plecy, wyciągnij sobie nogi przed siebie. Przełóż teraz kolanka na lewą stronę, przyciągnij nogi do siebie, lewa stopa blisko i prawa przy pośladku. Przekładamy sobie te mięciusie rzeczy, nasze wsparcie na drugą stronę. I odkręcając klatkę piersiową do lewej strony, zrób skłon, pozwól, żeby prawe bioderko się otworzyło, uniosło. Połóż się, odłóż sobie głowę wygodnie i pozwól, żeby ramiona spłynęły, zupełnie się rozluźniły. Wracamy uważnością do oddechów. Czy możesz jeszcze wydłużyć oddech, wydłużyć każdy kolejny wydech? Gdzie jeszcze możesz znaleźć miękkość? Gdzie jeszcze możesz trochę odpuścić?
I powoli unosząc się, odpychając od maty, wracamy do centrum. Znajdź na chwilę centrum. I ułóż sobie kocyk, poduszki, wałek wzdłuż maty. Wychodzimy sobie z tej pozycji i przysuwamy sobie wałek do pośladków. Podwijamy troszkę miednicę i kładziemy się powolutku plecami na wałku. Jeżeli chcesz, możesz sobie podłożyć tutaj jeszcze kocyk, unieść troszkę głowę, tak żeby znaleźć w szyi wydłużenie. Możesz nawet zapleść sobie na chwilkę dłonie z tyłu za głową, wyciągnąć szyję i dopiero odłożyć sobie głowę w takim wydłużeniu i przestrzeni. Ręce wzdłuż ciała i upewnij się tutaj, że ręce są troszkę dalej od centrum ciała, tak żeby barki mogły swobodniej opaść, łopatki przybliżyć się do siebie. I jeżeli chcesz, rozłóż sobie stopy na szerokość maty, kolana złącz w środku, albo złącz dłonie razem, stopy razem, pozwól, żeby kolana opadły na boki, otworzyły się. Jeżeli czujesz, że wprowadza to zbyt dużo napięcia do nóg, możesz też podłożyć sobie coś pod swoje nogi. Zadbaj tutaj o swój komfort, o to poczucie, że jest Ci miło, przyjemnie. Chcemy szukać takiego poczucia bezpieczeństwa w tych pozycjach, nie generować dodatkowego stresu, napięcia w ciele. I znajdź więcej miękkości w swojej twarzy, szukając przestrzeni w okolicach czoła, okolicy między brwiami, miękkości w żuchwie, w barkach, przestrzeni pomiędzy obojczykami, otwarcia w klatce piersiowej.
Poczuj ciężar swoich ramion, które opadają do maty, do podłogi. Ciężar miednicy i ciężar swoich nóg. Weź jeszcze 3 uważne wdechy tutaj. Jeżeli masz ochotę zostać tutaj dłużej, to jak najbardziej zostań jeszcze kilka chwil ze sobą. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za tą dzisiejszą praktykę, za tą miękkość i komfort. Do zobaczenia jutro.